Dzień dobry, łączymy się z Anastazją Mursin. Anastazja jest w tej chwili w Niemczech, bo tam mieszka i pracuje. Pochodzi z Ukrainy i działa aktywnie już od kilku lat w Międzynarodowym Ruchu Społecznym ALLATRA. Dzień dobry, Nastia, hej.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Słuchaj, chciałem Cię zapytać o kilka podstawowych spraw, podstawowych kwestii, jeśli chodzi o ruch ALLATRA, bo wiem, że tam się już długo angażujesz. Powiedz mi, jak tam trafiłaś w ogóle, zanim dojdziemy do tego, co to za ruch, to powiedz mi, skąd w ogóle twoje zainteresowanie, jak tam trafiłaś, gdzie znalazłaś po prostu kontakt do ruchu?
No, tak naprawdę ten ruch w ogóle powstał na podstawie książek ukraińskiej współczesnej pisarki Anastazji Nowuk. I właśnie ta nazwa AllatRa tego ruchu to książka AllatRa. Na podstawie tej książki właśnie ludzie zainspirowali się, tak, i założyli taki międzynarodowy ruch AllatRa. I ja tak naprawdę jeszcze przed tym, jak powstał ten ruch, przeczytałam te książki. One są dość takie popularne w Ukrainie byli na ten czas. No i potem tak właśnie parę lat temu, jak przeczytałam już książki, spotkałam się z ludźmi, którzy również przeczytali te książki, no i powiedzieli, że jest taki ruch, no i realizują się takie różne projekty, można dołączyć się, uczestniczyć. No i już wtedy przeprowadziłam się do Polski, ponieważ studiowałam w Polsce, no i już będąc już w Polsce, tak na odległości przez internet realizowałam, uczestniczyłam w różnych projektach. Czyli po prostu przeczytałam książki, oni mnie bardzo, bardzo spodobali się, taka, tak by powiedzieć, życiowa filozofia, moje poglądy bardzo się zmieniły na życie w stosunku do innych ludzi. Zobaczyłam naprawdę, jak sama zmieniłam się jako człowiek, swój stosunek do ludzi się zmieniał, i to, ponieważ ja tak naprawdę byłam taka bardziej agresywna do ludzi i tak dalej, no i tak człowiek, nawet kiedy sam tak jest taki agresywny do innych, to on wewnątrz siebie nie odczuwa siebie tak fajnie, no spokojnie i szczęśliwie, tak, to no i po prostu zobaczyłam tą różnicę, że naprawdę kiedy zmieniasz siebie i zmienia się w ogóle stosunek do otaczających, do tego świata, w którym mieszkasz. No i właśnie takie pozytywne zmiany po prostu u mnie zainspirowali mnie, że to jest naprawdę coś dobrego i byłoby fajnie tak dzielić się tą informacją po prostu z innymi ludźmi, że że czasami po prostu tak wydaje się, że człowiek nie widzi po prostu innego jakiegoś wariantu swojego życia, albo jakiego wyjścia z tej sytuacji, w której obecnie znajduje się.
No właśnie, czyli słuchaj, to zaczęło się po prostu od lektury, tak?
No,
Że przeczytałaś książki swojej imienniczki Anastazji i tytuł jednej z ostatnich książek, czyli AllatRa, jest nazwą zarazem po prostu organizacji, tak? Tego ruchu społecznego. Dobrze mi się wydaje? I powiedz mi w takim razie, to ile w tej chwili jest członków w ruchu AllatRa?
Tak.
Jak możemy to jakoś opisać w liczbach? Czy wiemy, ile nas jest w ogóle tutaj, jeśli chodzi o ten ruch?
No tak naprawdę jest ogromna po prostu ilość ludzi. My nie prowadzimy jakieś, nie robimy jakieś ankiety, nie zbieramy danych ludzi, dlatego my nie możemy powiedzieć taką ilość ludzi, ile tak naprawdę ile jest, tak? Ile są ludzie, ale wiem, że uczestnicy są w 180 krajów świata, czyli po całym, to jest ruch międzynarodowy i co roku dołącza się coraz więcej uczestników, nie tylko ci, którzy rozmawiają po rosyjsku albo ukraińsku, tak, czyli ludzie rozmawiający różnymi językami, no tak, nie zbieramy takiej informacji, nie prowadzimy jakieś takie, nie prowadzimy taką listę, tak, ale ja powiem naprawdę, że te różne projekty, które realizujemy, to te wszystkie projekty jest taki, jeden z takich największych projektów to AllatRa TV, to taka międzynarodowa internet telewizja, na której właśnie i publikujemy wszystkie nasze jakieś badania, interwiu, co robimy, jak realizujemy projekty, na czym polegają projekty i tak dalej. No i po prostu widać, jaka ogromna liczba osób jest i w jakich krajach.
Rozumiem. No słuchaj, no mnie, że tak powiem, uderzyło to, że dużo jest osób rosyjskojęzycznych, prawda? Jest mnóstwo Słowian, ale okazuje się, że nie tylko, bo przecież są i Hindusi, są ludzie ze Stanów Zjednoczonych i z Australii, no ale ten kanał AllatRa TV, on jest w kilku językach, prawda, prowadzony. Bo to jest kanał, który jest tłumaczony na rosyjski, ja oglądam go po rosyjsku, bardzo się cieszę, że mogę rozmawiać z tobą, bo naszym widzom jest łatwiej, bo ty mówisz pięknie po polsku. No i powiedz mi, oprócz tej takiej internetowej i YouTube'owej działalności, to spotykacie się jeszcze, organizujecie jakieś sobie spotkania, meetingi na żywo, czy to jest bardziej tylko taka społeczność, słuchaj, cyfrowa? Jak to wygląda?
Nie, i jak najbardziej spotykamy się razem, no to zależy tak. Ja na przykład mieszkam w Niemczech i w Niemczech są również bardzo dużo uczestników. No i tutaj w tej miejscowości, gdzie ja mieszkam, niedaleko są również jeszcze uczestniki, tak? No i po prostu kiedy mamy jakiś taki projekt, kiedy on, powiem tak, wymusza, tak, żebyśmy tak na żywo spotkaliśmy się, to jak najbardziej spotkamy się, prowadzimy na przykład jakieś interwiu z naukowcami albo po prostu z ludźmi, jakieś badania, czy coś takiego, to oczywiście musimy w jakiś sposób spotkać się.
A powiedz mi, a jak w Polsce to wygląda?
No.
No bo ty jesteś teraz w Niemczech, z tego co wiem, gdzieś tam w Zagłębiu Ruhry, bo tam mieszkasz i pracujesz. I pewnie jak się spotykacie, to językiem jest waszym jakimś głównym niemiecki czy rosyjski? Jak to wygląda? Czy angielski?
Tak, bardzo fajnie, ponieważ język jest taki podstawowy rosyjski, ale są uczestniki, są jakby członkowie tego ruchu, którzy rozmawiają po niemiecku i po polsku. I to już zależy, kto z nami, jaka większość ludzi jest. Na przykład jeżeli są Niemcy, to oczywiście staramy się jak najbardziej rozmawiać tylko w języku niemieckim, żeby i inni mogli to rozumieć. A jednego razu mogę po prostu podzielić się <laughs> taką sytuacją. Zapoznałam się również z jedną panią, ona jest Polką i mieszka tutaj już w Niemczech ponad parę lat. No i tak spotkaliśmy, że była jedna dziewczyna z Rosji, a chłopak był z Białorusi, ja z Ukrainy, inna dziewczyna była z Syrii i ta pani z Polski. No i ci, którzy... I rozmawialiśmy to wszyscy po polsku, ponieważ inni, którzy rozmawiają po rosyjsku, rozumieli, o czym mówiliśmy po polsku, o czym ja rozmawiałam z nią, z tą panią po polsku. No i tłumaczyli to po niemiecku tej dziewczynie z Syrii. Czyli to taka międzynarodowa społeczność, no jakoś to już zależy od sytuacji właśnie.
No właśnie to mnie urzekło w waszej działalności, że to jest taki ruch ponad granicami, po prostu ponadnarodowy, międzynarodowy, tak? Że tam jakby ta społeczność nie wynika tylko i wyłącznie z jednego kraju i lokalnie, tylko że to jest ruch, można powiedzieć, ogólnoświatowy. No wiadomo, że pewnie w Polsce, w Rosji, na Ukrainie, czy nawet w Niemczech, no może będzie więcej Słowian, tak? Natomiast no to mnie urzekło, że to jest coś, co jest ponadnarodowe i po prostu globalne, tak jak ten świat teraz jest jedną wielką, wiesz, siatką połączeń i robi się taki malutki ten nasz globik. Powiedz mi w takim razie, jakie cele sobie stawiacie?
Macie jakieś idee, które was łączą, wynikające z filozofii twojej imienniczki Anastazji, jej książek, ale powiedz mi, jakie cele sobie stawiacie, co byście chcieli osiągnąć?
No, tak naprawdę taki jest podstawowy, jak ja bym powiedziała, może być cel ruchu, to tak naprawdę zjednoczenie ludzi na takich duchowych, kulturowo-moralnych cennościach, tak, żeby było zjednoczenie narodu, czyli to dlatego, żeby ludzie w tym świecie zjednoczyli się na takich ludzkich wartościach i czyli to nie chodzi o takim fizycznym zjednoczeniu, tak, ale żebyśmy nie mieliśmy takich granic i nie mieliśmy takich różnorodności pomiędzy sobą, tak, że no ty jesteś z tego kraju, albo ty tam odnosisz się do jakiejś jednej religii, ja tam do innej, czyli że te wszystkie różnorodności, które mamy w takim wewnętrznym świecie, tak, wewnątrz, żeby oni nas nie dzielili pomiędzy sobą, że jesteś inny, a na odwrót łączyli, tak, że to naprawdę ciekawe, tak, to takie niesamowite doświadczenie, kiedy zapozna się z jakimś człowiekiem, nie wiem, z Meksyku, z Meksyki, tak, i po prostu to tak ciekawe posłuchać tego człowieka, jaka jest u nich kultura, obyczaje i tak dalej. Czyli no i powiem jeszcze, że ten ruch, to ja bym jeszcze powiedziała, że to jest taka po prostu platforma dla socjalnie aktywnych ludzi, którzy po prostu chcą coś zrobić dla tego społeczeństwa, w którym żyją, dla takiej lepszej, dobrej przyszłości tego społeczeństwa. I to jest po prostu możliwość realizować jakieś swoje idee, pomysły i no tak bym powiedziała wkrótce.
Jeszcze jedno ważne pytanie, a jaka jest tam średnia wieku? Bo ja tak postrzegam, że to jest ruch ludzi raczej młodych, bardziej młodzieżowy. Czy też starsi ludzie są u was? Jak to jest? Każdy może przyjść? Czy to się jakoś tam też różni troszeczkę, że jest grupa ludzi w podobnym wieku, że wiesz, oni się lepiej rozumieją? Czy jakby to nie gra roli, nie ma znaczenia, że wszyscy są mile widziani?
W ogóle nie ma, w ogóle nie odgrywa żadnej roli, w jakim wieku jest człowiek. Ja powiem, bardzo dużo starszych ludzi w ruchu, czyli wy znacie, to nie chodzi o to, że tylko młodzi są różnego wieku. Ja nawet nie mogę powiedzieć, jakich ludzi jest więcej. Po prostu każdy zajmuje się tym, Na co u niego wystarczy i czasu, i możliwości, i chęci i tak dalej, tak? I w ogóle nie odgrywa roli wiek, jakieś zainteresowania, poglądy i tak dalej, czyli odgrywa <laughs> rolę, czyli no, nie odgrywa roli, podstawowym takim momentem jest tylko chęć człowieka coś robić. Jeżeli człowiek naprawdę dąży do tego, żeby coś dobrego takiego dla innych ludzi, to po prostu drzwi są otwarte, ponieważ jak to można, <laughs> no, więc...
Dobrze, Anastazja, a teraz jeszcze jest jedna ważna rzecz. Jak to w Polsce wygląda, słuchaj? Na ile to są silne i liczne struktury, gdzie ludzie mogą szukać takich po prostu możliwości kontaktu z ALLATRA, tutaj myśląc o naszej małej Polsce, wiesz, i tych miastach, miasteczkach polskich, gdzie są ludzie przecież nie tylko Polacy, ale jest mnóstwo też ludzi z Ukrainy, z Rosji coraz więcej, no tak będzie, będziemy po prostu w którymś momencie przemieszani bardziej, tak? Jak oni mogą dotrzeć do Allatry? Jak to zrobić? Tak jak ja, czy może jest jakiś inny sposób na to?
No, powiem tak, ja podtrzymuję kontakt również z uczestnikami z Polski jak najbardziej i są również i w Warszawie, czyli to wygląda tak samo jak i w Niemczech, tak, że również ludzie spotykają się, realizują jakieś projekty, są w Warszawie, w Krakowie, w Opolu, w Zielonej Górze. No i to można po prostu napisać na takiego maila, na pocztę elektroniczną, no i tam zadać jakieś pytania, albo powiedzieć, że chciałbym zaangażować się i tak dalej. Również jak pan właśnie to zrobił na stronie allatraunites.com, w języku polskim tam już jest dostępna również cała informacja o tym projekcie Twórcze Społeczeństwo, no i właśnie tam można od razu zrobić takie zgłoszenie, no i dołączy się i potem człowiek, który ma dostęp, tak powiem, do tych zgłoszeń, no po prostu sam kontaktuje się z tym człowiekiem. No jak właśnie zrobili z panem, ja zobaczyłam, że pan zostawił swoje zgłoszenie, no i po prostu skontaktowałam się z panem. No to tak zdarzyło się, że jestem w Niemczech, tak, no ale jeżeli jest jakieś dążenie do tego, żeby spotkać się już tak na żywo, powiem, tak, to oczywiście dajemy po prostu kontakty tych ludzi, którzy znajdują się na tej miejscowości albo gdzieś w pobliżu. Tak to dzieje.
No właśnie. Mhm. O to mi chodzi, bo wiesz, no ja właśnie zrobiłem to tak, jak ty mówisz, że wszedłem na stronę ALLATRA I tutaj jest ona przetłumaczona pięknie na język polski. Wszystkie podstrony. Znalazłem tam taki formularz internetowy, gdzie wysłałem swoje zgłoszenie, że jestem zainteresowany, żeby dołączyć. No i ewentualnie jak mógłbym się tam jakoś odnaleźć z tym, co robię na co dzień. No i zgłosiłaś się do mnie ty i teraz rozmawiamy, co bardzo mnie cieszy. No i wiesz, no, czekam na jakieś możliwości też współpracy i działania już nie tylko cyfrowo, nie tylko w internecie, ale też na żywo, żeby się spotkać i wejść w jakąś po prostu relację, bo ja uważam, że internet jest ważny, tak, jest ta łatwość przepływu i komunikacji, ale tak naprawdę to te właśnie spotkania twarzą w twarz, w cztery oczy, czy w grupie dopiero pozwalają nam zbudować prawdziwą więź, bo my też możemy poczuć swoją aurę, swoje uczucia, zobaczyć się z bliska, ocenić też mimikę i czy jesteśmy, i jacy jesteśmy i czy sobie pasujemy. Także wydaje mi się, że no fajnie, że można kanał oglądać, fajnie, że to jest wszystko w internecie, natomiast właśnie pytanie o to, jak częste są te działania, że tak powiem, w realu, wiesz, w prawdziwym życiu, jak często są te spotkania. I też powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo wiem, że organizujecie też duże konferencje raz do roku chyba, tak? I coś może o tym, żeby Państwo też, nasi widzowie się dowiedzieli. Ja sam z ciekawością wysłucham, także prosimy.
Aha, no powiem tak, odpowiem najpierw na pierwsze pytanie, tak, o takiej działalności w Polsce, o spotykaniu się w Polsce, no, czyli to zależy tak, teraz ze względu na kwarantynę, to tak bardziej działalność ta prowadzi się przez internet, ponieważ no po prostu nie da się, tak, nie idziemy przeciw tego, co mówią nasze państwo i tak dalej. No, a tak naprawdę na przykład ktoś, czyli to, jeżeli jest jakaś możliwość, takie jakieś wydarzenie na przykład, jakieś no, na przykład ja powiem teraz na przykładzie Niemiec, tak? Była takie spotkanie międzynarodowe, to ja nie wiem dokładnie, jaka dokładnie organizacja to organizowała właśnie, ale ona nazywała się Religia za Religion for Peace, czyli religia za Teraz <laughs> nie wiem, jak to przetłumaczyć dokładnie na język.
Nie przejmuj się, słuchaj, to są szczegóły, każdy sobie doczyta pewnie na stronie waszej, pod jakim to było hasłem, pod jakim tytułem.
No,
No ale dobra, no to powiedz mi w takim razie, jak to jest, jeśli chodzi o tą możliwość spotykania się. Wiadomo, że to nie jest ruch wymierzony w państwa i w jakieś rządy, to nie jest jakiś wywrotowy, rewolucyjny ruch. To jest ruch, który ma na celu jednoczenie ludzi, prawda? I budowanie nowego, kreatywnego społeczeństwa, tak sobie wyobrażam.
no i
I teraz jeszcze właśnie o tej konferencji. One są raz do roku. I jak to jest? To są otwarte zaproszenia, czy tam są wykłady, jakieś warsztaty, gdzieś to odbywa? Ewentualnie po prostu o to mi chodzi, o szczegóły, tak?
no właśnie, a żeby się spotkać w ogóle, to członkowie tego, członkowie, czyli uczestniki, ludzie, oni po prostu, jeżeli chcą spotkać się oni między sobą, to umawiają się na to i po prostu spotkają się. Czyli nie chodzi, że ktoś z góry.
Aha, czyli jest wolność, taka swoboda tego, żeby robić jak się czuje to po prostu i próbować to organizować samemu, tak?
Tak, właśnie. Tak. Tak, no a jeżeli chodzi o takie światowe konferencje, która odbywa się jeden raz w roku, to właśnie w tamtym roku, 11 maja, odbyła się taka pierwsza taka konferencja, czyli telemost pomiędzy krajami, różnymi państwami. Ja nie wiem dokładnie, ale ponad 110 krajów wzięło udział w tej takiej konferencji. Ona nazywała się Społeczeństwo Ostatnia Szansa. No i ludzie po prostu, czyli przy tym jak odbyła się ta pierwsza konferencja w tamtym roku, czyli co spowodowało tę konferencję? To właśnie jest taki badawczy projekt w ruchu, nazywa się Jedyne Ziarno, w którym uczestnicy tego ruchu, oni po prostu badają różne religie światowe, różne jakieś pisania, książki, czyli oni badają właśnie religię i co łączy te wszystkie religie. I robiliśmy na ten temat bardzo wiele takich upytywań na ulicy ludzi, interwiu z naukowcami, teologami różnymi, prowadziliśmy takie interwiu. No i właśnie zrozumieliśmy, że wszyscy ludzie chcą żyć w pokoju, spokojnie, w takim towarzystwie pomiędzy sobą. No media i tak dalej, i politycy, no oni w jakiś sposób rozdzielają ludzi. No i właśnie ta konferencja była dlatego, żeby spotkać się wszystkimi ludzi, którzy mają na to chęć i tak dalej, dążą do takiego, to po prostu to była konferencja, żeby podjąć te tematy i po prostu zacząć ich omawiać.
Dlaczego w świecie na przykład tak wiele różnych organizacji za świat, tak by powiedzieć i tak dalej, ale nadal są wojny, konflikty między narodami i tak dalej. Dlaczego, tak? Jeżeli my, ludzie, chcemy żyć między sobą w towarzystwie, chcemy żyć szczęśliwie. I tak właśnie to było i ta konferencja, kiedy odbyła się, to po prostu ona w ogóle startowała w Atlancie, to w Stanach Zjednoczonych. No i prowadzący tej konferencji zaproponowali, żebyśmy spotkaliśmy w drugą sobotę maja w następnym roku. Tak, niestety, czyli w tym roku 9 maja, tak, ale ze względu na kwarantynę to nie udało się i dlatego będzie taka konferencja w 2021 roku. <laughs> Czyli w tym roku.
Tak, w 2021, 2021, czyli w przyszłym roku. No wiadomo, w tym roku z różnych powodów to się pewnie nie uda, ale w przyszłym są duże szanse, tak?
Tak. No, tak, no i właśnie, żeby po prostu, czyli dołączyć się, to może każdy człowiek, który ma pragnienie do tego, tak, i żeby wziąć udział i tak dalej. No i jak to odbywa się, że my, każdy na swoim miejscu, każdy w swoim kraju organizujemy, czyli uczestniki tego projektu, tego ruchu, organizujemy te takie jakieś miejsce, czyli sale albo coś takiego, gdzie byłaby możliwość po prostu ludziom tam przyjechać i wziąć udział, posłuchać i również omawiać te tematy. Czyli my ze swojej strony, jako uczestniki tego projektu, opowiadamy, staramy się opowiedzieć jak najwięcej ilości ludzi. Dlatego na przykład na różne takie inne konferencje jeździmy i rozmawiamy z ludźmi, którzy są zainteresowani, opowiadają im o tym i po prostu mówią, że będzie taka konferencja, no i gdybyście byli zainteresowani, to jak najbardziej można przyjechać, wziąć udział i tak dalej. Czyli w taki sposób to dzieje, tak? A my z naszej strony po prostu organizujemy taką lokację dla tego, czyli żeby człowiek mógł nie tylko w domu dołączyć się, tak, ze swojego komputera, a tylko jeżeli chce jeszcze z kimś spotkać się, który jest takich samych poglądów, to właśnie dlatego robimy.
No to jest właśnie ten kontakt, o którym ja myślę, że jest najważniejszy, czyli kontakt fizyczny i taka bliskość, żeby się właśnie spotkać, wiesz, naprawdę, a nie tylko przez komputer. I to jest najważniejsze chyba, bo ten świat się zmienia, czasami to się wydaje bardzo niebezpieczne. Wydaje mi się, że ruch ALLATRA to jest taka próba odpowiedzi na wyzwania tej przemiany, no bo rodzi się jakby nowy świat, ten poród może być bolesny. No i obyśmy się na koniec tego porodu, jak już się ten nowy świat urodzi, cieszyli, że tak powiem, że ten potomek, który przyszedł na świat, to jest piękny, zdrowy i taki, jak my chcemy. I chyba ten ruch, wydaje mi się, to ma na celu, ale chciałbym to też sprawdzić w praktyce i postaram się, jeśli będzie taka możliwość, wziąć udział w takich spotkaniach czy konferencji, jeśli nie w tym roku, to w przyszłym roku, jak Bóg pozwoli. Dobrze, Anastazja, no ja się zastanawiam jeszcze, wiesz, odeślijmy Państwa może, jakby chcieli się jakoś zorientować głębiej w temacie i w ruchu. Międzynarodowy Ruch Społeczny, Społeczeństwa Kreatywnego, Twórcze Społeczeństwo Przyszłości, ALLATRA. I tutaj jest też kanał w języku polskim na YouTube, tak? No to jest kanał ALLATRA TV Polska, jakby ktoś bardzo chciał po polsku, to już jest to wszystko przetłumaczone z napisami. Dużo jest w języku rosyjskim, ale też z innych języków dużo jest tłumaczeń. Jest czeska wersja, jest angielska i oczywiście rosyjskojęzyczna. Anastazja, no to co, czego ja Ci mogę życzyć na koniec naszej rozmowy tam w tych Niemczech? Znając niemieckie realia, to powiem Ci tak, nie przepracowuj się za bardzo.
No, dziękuję.
Żebyś miała czas jeszcze na działania w ruchu. No i czekamy na jakieś informacje albo następne połączenie jakieś tutaj internetowe, żebyśmy mogli zaprosić Państwa, naszych widzów do jakichś działań w realu, w Polsce choćby, albo w jakiejś innej lokalizacji w Europie, a może na świecie. Anastazja MURSiN, ALLATRA TV, Międzynarodowy Ruch Społeczeństwa Obywatelskiego, Międzynarodowy Ruch Społeczny, Społeczeństwo Przyszłości, ALLATRA, ale Anastazja MURSiN z Niemiec, z Zagłębia Ruhry. Dziękujemy za rozmowę.
Ja dziękuję również bardzo, bardzo mi miło. No i jeżeli u widzów będą jakieś pytania, to oczywiście jak najbardziej odpowiemy i jeżeli będą jakieś takie jeszcze pytania na temat projektów, żeby bardziej coś powiedzieć, jak najbardziej
Oczywiście.
Moglibyśmy jeszcze
No i tą drogą, tak, tą drogą, którą ja przeszedłem, czyli przez stronę allatra.org i tam jest taki formularz internetowy, można się do Was, prawda, że tak powiem, zgłosić o kontakt i być może, a myślę, że nawet na pewno ktoś się skontaktuje.
jak najbardziej. <laughs>
Dziękujemy Ci, Nastia, za rozmowę. Dziękujemy Państwu. Dzisiaj w Zdrojowa TV z Niemiec Anastazja MURSiN, ALLATRA, Międzynarodowy Ruch Społeczny. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.